My na początku tak poczuliśmy flow, taki wesele nasze to w ogóle było spontaniczne.
Ja słyszałam, że była super zabawa.
Była super zabawa, tak.
Była. To było najlepsze wesele, jakim byłam.
Magdalena Chorzewska, ja w Ślubie od pierwszego wejrzenia jestem psychologiem, ekspertem i dobieram nasze wspaniałe pary.
Ja nazywam się Agnieszka Miedzianko, wzięłam udział w 7. edycji Ślubu od pierwszego wejrzenia i byłam w parze z Kamilem.
Nazywam się Kamil Borkowski, byłem w parze z Agnieszką Miedzianko, która tutaj jest naprzeciwko mnie.
Ja jestem Piotrek Sadowski. Moją żoną była Dorotka, ale niestety jej tutaj dzisiaj z nami nie ma.
Ja mam do Was takie pytanie, co Was skłoniło do tego, żeby zgłosić się do naszego eksperymentu? Może zaczniemy od Ciebie.
Ja to chciałam poznać męża, no i w sumie poznałam <laughs> na chwilę. Poszłam po szczęście, po miłość. I w sumie to gdzieś tam poniekąd trochę znaleźliśmy coś, przynajmniej sobie się poznaliśmy na tyle, żeby teraz łatwiej było znaleźć kogoś w porządku.
Mój udział w programie to ogólnie był spontaniczny, moje zgłoszenie też było spontaniczne, ale jak już się dowiedziałem, że się dostałem do programu, no to szedłem godnie z jego celem.
Żeby znaleźć żonę.
Żeby znaleźć żonę i żeby być szczęśliwym.
To ja się trochę wyłamę, bo ja się akurat nie zgłaszałem do programu, od tego trzeba zacząć, tylko zgłosił mnie kolega. Ale samo to, że byłem w tym programie, też wynikało z tego, że ja chciałem znaleźć tą żonę i po prostu poszedłem tam poważnie i zdecydowany na to, czego chcę tak naprawdę.
Czyli wszyscy poszliście po męża, po żony, po miłość i po szczęście.
Po miłość.
Żeby pomóc sobie, pomóc szczęściu.
I po szczęście, to prawda.
No i co, znaleźliście?
Mi się wydawało, że tak. Akurat z naszej perspektywy to wyglądało tak, że jest dobrze, że wszystko ma szansę się udać, żeby tylko doczekać, powiedzmy, do tego finału, żeby dali sobie zacząć układać to życie już razem, bez kamer, bez tego wszystkiego, co się dzieje koło nas.
Mhm.
No a potem no było jak było, tak?
Mhm.
Wiadomo, że opada gdzieś ta też pierwsza fascynacja, człowiek trochę więcej zaczyna widzieć. No
I tu się zaczyna praca nad związkiem.
i tu się, tak, dokładnie. I albo się to uda, tak.
Opada ten cały kurz, te wszystkie emocje.
Wy też macie takie doświadczenie?
My na początku tak poczuliśmy flow, taki wesele nasze to w ogóle było spontaniczne.
Ja słyszałam, że była super zabawa.
Była super zabawa, tak.
Była. To było najlepsze wesele, jakim byłam. Nie dlatego, że było moje, tylko dlatego, że naprawdę się świetnie bawiliśmy. I też moi bliscy też fajnie się bawili i w ogóle nie było widać, że nasze rodziny się nie znają, że kompletnie to było wesele dwóch obcych sobie osób.
Mhm.
Tak, to wszyscy jakby się znali w ogóle od zawsze. Jakbyśmy gdzieś tam się widywali na jakichś rodzinnych zjazdach i po prostu wszyscy weszliśmy i tak jak miałoby tak być. Od razu jak siebie zobaczyliśmy, no to złapaliśmy super flow i gdzieś tam mieliśmy taki super kontakt od samego początku. Wspieraliśmy się i no to był naprawdę, będę go super wspominał przez całe życie.
Słuchajcie, ale wy też macie takie przekonanie jak Piotr, że tak dobrze szło, szło i nagle coś się stało, że przestało to iść w tym kierunku, że no nie skończyliście jednak eksperymentu razem. To znaczy skończyliście, ale później się rozstaliście.
Znaczy tutaj to może ja powiem, bo jeśli chodzi o
To ja później
<laughs> Jeśli chodzi o to, że to nie wyszło tak, jak powinno być, no to ja tę decyzję podjąłem o rozstaniu, ponieważ nie poczułem nic więcej do Agnieszki.
Fajnie, fajnie.
Mogłem wcześniej dać jakieś też sygnały, ale obiecałem sobie, że od początku, jak idę w ten program, to do samego końca będę próbował przez jakiś czas, a gdzie już zbliżały się święta Bożego Narodzenia, ja nie czułem się w porządku, jakbym pojechał do Agnieszki rodziny i wiedząc, że no z tego i tak za jakiś czas powiedzmy nic nie wyjdzie, siedząc z nimi przy jednym wigilijnym stole, więc postanowiłem powiedzieć Agnieszce, że no niestety moje już się zostało na przyjaźni, no i tak niestety wyszło.
Mhm. Mhm. A ty to czułaś, widziałaś, spodziewałaś się?
Nie, ja się w ogóle nie spodziewałam. Ja na początku myślałam, że Kamil żartuje. Musimy porozmawiać. No dobra, to pewnie coś pewnie odwaliłam, coś zrobiłam, coś zepsułam. I moje pierwsze pytanie było, po czym Kamil mówi?
Dobra, no powiedz, co zepsułam.
Nie no weźmy, chodźmy się rozwiedźmy.
Nie, no to nie było w taki sposób, ale
Szok?
Nie, bo ja miałem taki gorszy czas przez chyba z tydzień, tak?
to był szok. No parę dni już.
Jakoś z tydzień. Miałem takich gorszych dni i właśnie Agnieszka zauważyła, że są gorsze dni, a ja dużo myślałem, no, cały czas i gdzieś tam znikałem, uciekałem na siłownię, gdzie wracałem, to tak nie bardzo jakąś rozmowę podejmowałem, tylko
A ty po prostu myślałeś, tak? I mhm.
No ale też sama powiedziałam, tak, że jeżeli coś będzie nie tak, bo też nie wiadomo, jak to działa, że ktoś naciska,
Powiedz, co jest nie tak.
No weź powiedz.
to człowiek się jeszcze bardziej ucieka i zamyka. Więc powiedziałam, dobra, słuchaj, jestem, jak będziesz potrzebował, to przyjdź, pogadaj, bo widziałam, że coś bije się z myślami, ale nie wiedziałam, o co chodzi.
ja też nie chciałem od razu, że jak pierwsze gdzieś zastanowienie było, czy rzeczy to idzie w dobrą stronę, no to nie chciałem tego tak od razu na gorąco, tylko chciałem sobie na spokojnie wszystko w głowie ułożyć i też w jakiś sposób, jak to dalej miałoby być rozwiązane, więc no, zostaliśmy tak, że ja powiedziałem Agnieszce, Agnieszka jeszcze u mnie przez jakiś czas mieszkała.
Mhm. Przemyśleć. Mhm.
Mieszkaliśmy razem w sumie, tylko w dwóch osobnych pokojach, ale widywaliśmy się gdzieś, <laughs> ale razem.
Prawie razem.
Mieliście osobną półkę w lodówce?
Nie jadłeś w domu. Tak naprawdę to wtedy to był taki szok dla mnie ogromny. Ja to przeżyłam w sumie, no przeżyłam to bardzo. Tak jak tam eksperci, internauci pisali, że w sumie było trochę tak, że Kamil gdzieś tam nie do końca jakby te gesty wykonywał, które ja wykonywałam, więc mogłam to widzieć wcześniej. No ale to wiadomo, że człowiek patrzy przez różowe okulary.
Będąc w tej sytuacji, w ogóle sorry, że ci przerywam, nie?
Człowiek widzi.
Jakiej my byliśmy, czyli natłok emocji totalny, po prostu było jedno wielkie takie zderzenie z tym wszystkim, co się działo.
Tak.
My też inaczej patrzyliśmy na to wszystko, co się dzieje, również uczuciowo.
Mhm.
Tak jak na przykład Dorota, no, była świadoma tego, że jestem w niej zauroczony, no ja też byłem świadomy swojego zauroczenia. Starała się odwzajemniać to, może nie to, że zauroczenie, bo no, też było widać powiedzmy z boku, że tego zauroczenia nie było. Ja tego nie widziałem właśnie też ze względu na to, że no, były te emocje, była ta moja fascynacja i
U nas też było też tak, że u nas dużo bliskich mówiło, że ale wy świetnie wyglądacie, ale wy pasujecie, ale on o ciebie dba, ale ty go uwielbiasz, ale coś tam.
tak, tak.
Tak jakby więc było tak, że wszyscy naokoło nam mówili, co my czujemy i my sami do końca nie, tak, więc po prostu słuchaliśmy.
I siłą rzeczy to się przekładało na to, co myślimy my i dlatego też, tak jak u mnie, no wydaje mi się, że też Dorota nie była w stanie mi powiedzieć,
No Piotrek, słuchaj, jest okej, tam spędzamy fajnie czas, ale no z tego nic nie będzie.
bo też chciała mieć męża, chciała, żeby to było na serio, chciała podejść do tego tak, jak się powinno podejść, no ale też się nikt nie jest w stanie zmusić do uczuć, więc
Bo co innego jest posiadać męża, co innego jest posiadać związek i zdrową relację.
Tak. Tak.
Też tak sobie myślę, że w takich relacjach, wiecie, w takim normalnym świecie, nie w eksperymencie, to ludzie nie decydują szybko o przeprowadzkach, zmianie pracy. Zazwyczaj gdzieś bliżej szukają, no chyba że się decydują na związek na odległość. Wy mieliście tą trudność, że tu dużo i wszystko naraz i
I szybko.
Dużo czynników właśnie takich pobocznych.
szybko i ten nacisk też osób bliskich i wszyscy chcieli, żeby wam wyszło.
No.
Tak.
Więc to tak chyba trochę działa, że nie bardzo wiadomo, co się tak naprawdę czuje, tylko ludzie zazwyczaj w eksperymencie mówią, że tak się chcą dostosować do tego, co na zewnątrz.
A teraz mamy czas na challenge. Mamy zadanie, żeby wypisać po 10 cech pożądanych u płci przeciwnej. My z Piotrem wypiszemy, jakie cechy byśmy chcieli u kobiet, a kobiety wypiszą, jakich cech pożądają u mężczyzn i będziemy starali się wzajemnie odgadnąć.
Zaczynamy?
Zaczynamy.
Dobra, czas start.
Dobra. No to tak.
Ja zacznę od swojej.
Czyli tak.
Dobra. Poczekaj, teraz ja. A jeszcze bym dopisała w sumie. Możemy tutaj.
A to trzeba gdzieś do któregoś dopisać, bo już mamy 10.
Gdzieś tu, tak.
Panowie, jak idzie?
Akurat się skończył marker.
No dobra, to jak to robimy?
Na zmianę będziemy zgadywać.
Zaczynacie?
Kobiety mają pierwszeństwo.
<laughs> No dobra, pewnie chcecie, większość, tak jak myślę o ankietach, facetów ze ślubu, to większość facetów chce, żeby kobieta miała ładną figurę. Żeby była szczupła albo żeby miała proporcje odpowiednie. Nie ma nic na temat
Bzz, nie ma?
No nie napisaliśmy tego.
wyglądu?
Boże, wy nie nic na temat wyglądu?
Kurde.
I tutaj kropka
Minus.
Musicie coś dorysować, musicie.
No.
Teraz wy.
To teraz wy.
No to ja uważam, że chcielibyście, żeby mężczyzna był wysoki.
Nie ma. <laughs>
Teraz ja w takim razie. Szczerość.
Trafiony.
Pierwszy punkt?
Myślę, że u was też jest szczerość.
Jest.
Okaże, że chodzimy to same.
Wierność.
Kurczę.
No to jest jako to, nie?
W sumie tak.
Wierność łamana na lojalność.
Tak, lojalność.
I w sumie w drugą stronę.
A ty cwaniaki, to teraz gramy, że nie można powtarzać.
Dawaj, my mamy w sumie 2 punkty.
Czyli lojalność i wie.
My też dwa.
I wierność, no.
Dobrze, to my to odhaczamy też dwa, bądźmy uczciwi.
Może dojrzałość jakaś? Nie macie, nie chcecie dojrzałych kobiet?
No to akurat
Oni chcą się bawić, po co to jakieś tam dojrzałe, bo...
Na pewno byście chciały, żeby był rodzinny.
Nie ma.
nie musi być. Może być bawidamek.
A, czyli może nie być rodzinny.
<laughs>
<laughs>
Wy pewnie byście chcieli, żeby dziewczyna była spontaniczna. Nie?
No nie ma. To może, żeby był stateczny w takim razie.
Tak?
Dobra, mamy jako zaradność, no to może tak być, że to...
Masz jakiś pomysł?
Żeby kobieta dbała o siebie.
No i proszę bardzo.
No jest. No. Był spontaniczny.
Zaszalej. Nie.
Słuchajcie, no to przeczytajmy sobie może, co jeszcze mamy.
No dobrze, to my tak. Szczerość miałyście. Uczciwość jeszcze u nas jest. Lojalność.
Dobroć, taka szeroko rozumiana, dbanie o siebie miałyście, otwartość, umiejętność odnalezienia się w różnych sytuacjach, czyli taka też życiowa, można powiedzieć, towarzyskość, no i dwa pozostałe punkty takie bardziej fizyczne, czyli żeby była niższa i żeby była blondynką.
Mhm.
To przecież to my, całe my. I co nie pykło? A teraz co my byśmy chciały, żebyście wy mieli? Znaczy mężczyźni. Szczerość zgadliście, lojalność, wierność, zaradność w życiu, dojrzałość emocjonalna, empatia, decyzyjność, sprawczość i tutaj to, co po programie bardzo ważne, dystans do siebie, poczucie humoru. Jedyne fizyczne, co gdzieś tam dopisałyśmy, to jest dbanie o higienę, ubiór, zęby, paznokcie i zapach. Takie szeroko rozumiane.
Cali my, no to czego tu jeszcze brakuje?
Takie szeroko rozumiane.
W takim razie jak to z waszej strony wyglądało, bo wy jako eksperci oglądaliście to wszystko, patrzyliście na nas z boku, byliście u nas parę razy. Jak wy widzieliście nasze związki od środka?
To jest tak, że każda para ma swoją ekipę i my dostajemy sygnał od ekipy albo dostajemy sygnał
Słuchajcie, tam się coś dzieje.
Słuchajcie, para chce z wami porozmawiać.
i w takich sytuacjach reagujemy. Natomiast też staramy się nie wchodzić za bardzo z butami w to wasze życie, no bo w tym eksperymencie też chodzi o to, żeby widzieć, jak wy sobie poradzicie z konfliktami, jak sobie poradzicie z jakimiś ustaleniami, z decyzjami. Także do pewnego momentu nie reagujemy, natomiast są takie sytuacje, gdzie mamy poczucie, że musimy, żeby to po prostu poszło dalej, żeby pomóc wam rozwiązać problemy, a mam takie głębokie przekonanie, że większość związków nie wychodzi na tym etapie, u tych par, u których nie wychodzi, dlatego że ludzie nie potrafią ze sobą rozmawiać. To jest też takie główne założenie nasze, że nasi kandydaci na początku mówią nam prawdę, a z doświadczenia wiem, że każdy koloruje trochę swoje życie po to, żeby lepiej wypaść i to też nie jest niczym dziwnym. Natomiast im więcej tej prawdy jest, tym większe prawdopodobieństwo, że my postaramy się dobrać was dobrze, nie?
Tylko właśnie też pytanie w tych ankietach, bo tam było o poważnych partnerów, takich związki, które były poważne, więc też wiadomo, że nie wypisywało się wszystkich, a w przedszkolu to byłam z
Mhm.
No niekoniecznie. Ja pisałem wszystko.
Karolem, a później... Naprawdę?
Ludzie piszą różne
Serio.
Ja nie mogłam napisać o Karolu, bo później się okazało, że jesteśmy rodziną.
rzeczy, no.
Ja stwierdziłem... <laughs> Nie, ja właśnie stwierdziłem, że im więcej napiszę, tym będą większe szanse, że właśnie będzie faktycznie, powiedzmy, ta partnerka skrojona taka typowo dla mnie, że jeżeli ja będę dla kogoś wybrany, to że też będę dobrym wyborem.
<laughs> A Karol był w przedszkolu.
Jak się wasze życie zmieniło po tym eksperymencie i co wzięliście dla siebie?
Ja wzięłam dla siebie naukę w sumie o sobie, bo to też dużo mi dało. Ale tak jak wcześniej mówiliśmy o tych wadach, że jakieś tam wady się pojawiają, to wydaje mi się, że w każdym związku są one inne. W sensie, że na przykład w mojej relacji z Kamilem były wady, które ja widziałam oglądając program z boku, ale na przykład gdybym była z Piotrem, to też by to była zupełnie inna relacja i też inne wady by wyszły.
Mhm.
Więc myślę, że to jest taka nauczka widząc z boku siebie.
Mhm.
Mało kto ma taką opcję, żeby zobaczyć swój związek z boku.
Ja uważam, że z programu wyniosłem na pewno to, że przy nowych związkach nie podejmować zbyt pochopnie poważnych decyzji, jak zmiana pracy, czy z mojej strony,
I otwieranie drzwi do
A
tak, czy z mojej
domu.
to nie ja powinna wyciągnąć takie.
strony, żeby ja po prostu nie pozwolił na coś takiego, żeby takie sytuacje były.
Dopóki nie poczujesz.
Jeśli ja nie będę też pewny w 100%, że to jest to, żeby nikt dla mnie tutaj życia sobie do góry nogami nie odwracał.
Nie sądziłam, że spotkamy się tu po emisji i że wszyscy będziecie w tak dobrych nastrojach i że będziecie tak dobrze wspominać udział w naszym eksperymencie. Tak, to też jest ważna informacja dla widzów, prawda? Bo widzowie bywają dosyć okrutni w swoich ocenach, <laughs> więc myślę, że jednak warto pokazać, że wy jesteście jednak zadowoleni. Nawet jeżeli nie skończyło się to stałym związkiem, to wszyscy wyciągnęliście wnioski i też nawiązaliście nowe, fajne znajomości.
Może nie w takich koniugacjach stałe związki, ale jeszcze wszystko przed nami.
Nie w tych koniugacjach oczywiście, ale tak. I ja wam dziękuję za to spotkanie, bo naprawdę miło było was zobaczyć.
Ja też dziękuję.
I my też dziękujemy.
Tak.
Dziękujemy, że byliście z nami. Jeżeli chcecie poznać nasze losy, jeżeli jeszcze nie oglądaliście, zapraszamy na playera. Tam są wszystkie odcinki z naszym udziałem.
I zapraszamy do oglądania nowego sezonu już jesienią, 8. edycja.
Niedługo nowi bohaterowie, nowe emocje.
Dziękujemy.
Nas nie będzie w tej edycji.
Będą nowi bohaterowie.
Tak.